Siema ludzie, z tej strony megnes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, jeżeli tutaj jesteście, to nie wychodźcie, ponieważ mam dla was bardzo fajną niespodziankę, myślę, dzisiaj. Yy, Słuchajcie, mm, odebrałem ogólnie ten poziom karnetu trzynasty, mamy teraz te kilka, słuchajcie, tutaj już będzie mi kita, więc zarąbiście. Yy, Dzisiaj sobie zrobimy wszystkie te misje, a na końcu odcinka, jeżeli chcecie, to przewincie, jeżeli nie, to nie. Ja radzę, ja radzę zobaczyć po prostu, no bo ten, trochę nad tym się, ten będę siedzieć. Chcę to jakoś fajnie pomontować. Na pewno muzyki, muzykę dodam, on będzie trwać ponad dwadzieścia minut, więc będę musiał dać trochę więcej muzyki. Czekajcie, czy tutaj? Nie. Ogólnie to y, już się da ulepszyć, nie? Już się da kupić ten karnet, bo wcześniej mi się w ogóle nie dało, nie? Wcześniej nie mogłem tego kliknąć, a teraz już się da ogólnie. No więc możliwe, że sobie to y, ten dokupimy, słuchajcie. Y, a więc tak, mamy tutaj tysiąc pięćset tych, tych punktów. Więc na jednym jest, powiedzmy, że tutaj tysiąc, jeszcze mamy pięćset, no to dolecimy do tego star dropa i może i jeszcze trochę do tego, ale na pewno do tego nie dobijemy. Jutro się pojawią kolejne misje, y, więc fajnie. Zrobiłem już y, całą walkę z bossem. Y, wszystko co mogłem praktycznie. No dobra. Teraz misję, prawdopodobnie na solo. Dzisiaj y, przewiduję dwa odcinki. Jeden y, prawdopodobnie będzie bez dźwięku, choć nie wiem, nie jestem pewien, ale prawdopodobnie tak. I słuchajcie, kim by tutaj porobić misję? No kurczę, nie wiem. Może bym wziął Daryl albo Bonnie na początek. Chyba Bonnie, bo Bonnie nie mam wbitej chyba na dwudziesty pierwszy rank. Właśnie jestem... A nie, mam, mam. Bonnie, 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 Bonnie tu jest. No to Daryl, Daryl, jednak ty. Jednak Daryl. Szybkie pięć rundek mam, mam, czekajcie. Nie wiem. Nie wiem. Nie. Polecę na solo przy okazji trochę y, tych pucharków zdobędę, więc nieważne. Ogólnie to przed chwilą, dosłownie przed minutą skończyła się przerwa konserwacyjna. Yy, I nie wiem, co tam wprowadzili albo tam poprawili, ale nie zauważyłem nic na razie. No mamy piętnastą pięć, a o piętnastej jeszcze była. Ja pierdzielę, jak mnie bije. Chłop, nie? Chłop się uwziął. Jeszcze kurde zginę zaraz. Dobrze walić tą Colette. Dobrze, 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 dobrze.
O, o Boże! O mój Boże! O mój Boże! Okej, to był cichy win. Słuchajcie, oczywiście mm, teamowanie się to jest podstawa. To jest podstawa. Ogólnie to mm, wpadłem troszkę na Lidze Mocy. Troszkę. Dosłownie troszkę. Muszę odrobić tego diamenta, bo chciałem w y, tym sezonie y, wbić o to, a może nawet to. Zobaczymy. Ale chciałem trochę powbijać tą Ligę Mocy. To, albo wiecie co? Dla tych, którzy oglądają, słuchajcie, niespodzianka będzie trochę szybciej. Od razu jak zrobię tą misję, nie, nie będę robić tych dwóch misji, tylko na tym odcinku zrobię jedną misję, a na drugim nie, nie zrobię drugiej, bo na drugim mam inny plan. Ale ten, y, kolejną misję tam zrobię poza odcinkiem. Albo zrobię ją na tyle szybko, żeby ten... No nie wiem, co ten Bas kurde sobie myśli. Że mnie zabije, bratku? God damn. A ty śmieciu. A, ta Piper wie, że ja tu jestem właśnie. Ja chcę zająć czwarte miejsce, więc ja mam wywalone. Szczerze. No ale kurde, nie zajmę czwartego miejsca. Tylko trzecie. Znaczy, kurna, trzecie. Mm, piąte, bo te śmieci się na mnie uwzięły. Kurde, zabiłbym te, jakiś, jakiegoś frajera i bym wygrał to, no ale kurde. Walona Shuya Maisie, kurde, mi nie pozwoliła nic zrobić. Super, super, powiem szczerze. Zasrany śmieć Kit jeszcze, kurde, mnie tak wkurza. Nie da się teraz grać... Nie da się teraz grać w ogóle Miko, bo ten frajer Kit skoczy ci na łeb i kurde, po tobie, nie? Ja pierniczę, o.
S! S! Ale łatwo! Bro! O ty śmieciu. O ty śmieciu. Strzeliłeś we mnie? Frajerze. O ja pierdzielę. God damn. Tak! Miko double kill. Tych śmieci tutaj trzeba zniszczyć. Ta, super, super. Super jesteście. No i czemu ty chcesz mnie zabić za wszelką cenę? Tego śmiecia tutaj trzeba zabić. Tylko tam, no. On was pozabija, kurde. On was pozabija, wy nie wiecie tego. Idioci, naprawdę, nie mogę z nimi, nie mogę z nimi. No ja pieprzę, no. Czemu mnie? Słuchajcie, zagrałem jeden edytor map i nagle wygraliśmy. Wow. Wow. Słuchajcie, jeszcze trzy wygrane dzielą nas od niespodzianki yy, dla was, dlatego mm, ten. Fajnie. O co za rura! Tego kita już tutaj nie ma, co nie? Jest tam śmieć. Kit to taki no skill, nie? Kolejnego no skilla prowadzi do gry, ale jest tak O P, że nie narzekam. On się tutaj telepierdnie zaraz. Nie, nie, nie. Ło! Amber co robi? Ho, ho, ho. Ej, jestem dumny z Amber. Bez kitu, dobrze, dobrze, dobrze to zrobiła. Tylko że teraz nie wyjdzie. Albo nie wyj... Ej, ona ma dobry... Ja pierdzielę, prawie no! Po co ja zginąłem? No i pięknie, Bailando, Picobello. Lecimy tu.
Leć tam no! Debil. Okej. Nie no, ja pierdzielę. No to super, nie? Odpaliłem <laughs> nagrywarkę i od razu przegrałem. No to nie wiem. Nie wiem, może to dlatego, że nagrywam, to to mi daje pecha jakiegoś, nie wiem. Miałem to na szybko zrobić, a się powtórzyło. Nieźle. Okej, przeniosłem się do pokoju, gdzie będzie dosyć słaby internet, więc mam nadzieję, że to wygram. Teraz jest ostatnia runda, słuchajcie, w tym odcinku, ponieważ wtedy zrobimy już tę misję, no i odbieramy ten prezent, o którym wam mówiłem, taką niespodziankę jakby. No i ten, będzie drugi odcinek właśnie związany z nią. A misję sobie zrobię tak w międzyczasie i wam pokażę odbieranie tej, tych nagród. Kurde, ten Max tutaj tak nas kieruje, nie? Nas tak kieruje. Mhm. Trzy osoby zabił, on ma trzy... Nie, nie wierzę w to. Mega dobry jest. Ej, coś mnie zamurowało. Dobra. Przegrana, bo nie mamy szans tego już zrobić. Brock na trzech? Nie, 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 bez szans, bez szans. Bez szans. Pewnie to nawet przegramy. Kurde, po co ten idiota na blisko podchodzi? Specjalnie. Powiedziałbym, że to moja wina, ale nie. Ten Brock spierdzielił. Zagonili nas, kurde. No i Brock, jak to spieprzysz, to jesteś takim botem, nie? I współczuję twoim rodzicom, że w ogóle ten cię urodzili, Brock. Wal się. Śmieciu, masz to wygrać. Jesteś w najlepszej pozycji, widzisz go z góry, on cię nie widzi, on strzela na ślepo. Więc masz stuprocentowe szanse, chłopie.
To on powinien się cieszyć, kurde, że ten... O! Patrz jak mam, pa jakiego malała, pa jakiego malała. No i co, no dałeś mu się uleczyć, no bratku. Okej, przynajmniej wygrał. Już się bałem, że to przegramy, ale okej, nie jest źle. Dostał gwiazdę gry chyba za nic. No dobra, super, super. Tysiąc kredytów. Odbieramy tysiąc golda, dwa, nie, dwa tysiące golda. I słuchajcie, czas na niespodziankę, słuchajcie, widzicie ile mam blingu? Tak, wreszcie go wydamy na jakiegoś skina, wreszcie go wydamy na jakiegoś skina. Słuchajcie, długo się zastanawiałem, jaki to może być. Ale postanowiłem, że kupię sobie skina do pana Miko. A mianowicie tego skina. On jest zarąbisty, mega mi się podoba. Chcę go mieć, słuchajcie, kupiłem sobie jeszcze gadżet do Miko. Star Power zostałem, bo on jest dobry. I słuchajcie, czas kupić skina. Pięknie, zrzędliwe Miko. Emotka, wszystko pięknie, ładnie. Weźmy to. To, o, to też mam, dobra. Yy, nieważne, przyda mi się tutaj. Yy, coś innego. Nie, nie mam połączenia. Dobra, to już jest mało ważne, jakieś emotki, bo kupiliśmy skina, to jest właśnie ta, ta niespodzianka. I słuchajcie, w kolejnym odcinku będziemy próbowali wbić Miko na dwudziesty siódmy rank, yy, bo jest aktualnie bardzo fajna mapa wzburz-, Kłopota z parami, sorry, wzburzona pieczara. Kłopota z parami, ona jest fajna na Miko. I słuchajcie, jeszcze ze skinkiem będzie mi się lepiej jeszcze grało, więc mam nadzieję, że dwudziesta siódma ranga wleci. Ym, no i tyle. Możemy nareszcie chyba odebrać już blinga. Yy, słuchajcie, nareszcie, nareszcie, bling, bling, bling. I mamy znowu pięć tysięcy, więc jeżeli, więc jeżeli wyjdzie jakiś mega fajny skin za pięć tysięcy blingu, który mi się mega spodoba i będę musiał go mieć, to sobie go kupię, więc no. Tyle, wbijajcie na kolejny odcinek, który prawdopodobnie już jest w tym momencie. Trzymajcie się, cześć.